Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony toffiecrisp i dzisiaj w takim trochę nietypowym miejscu, no bo jestem tutaj w swoim rodzinnym domu, bo dzisiaj mamy wyjazd do Chorwacji, jest godzina chyba trzecia czterdzieści. Jestem trochę bardziej rozbudzony niż ostatnio, bo troszeczkę bardziej się wyspałem. Nie wiem, ostatnio jakoś tak średnio było. No i też nagrywam nowym sprzętem, bo sobie kupiłem w końcu D J I O M A, O M A cztery, O M cztery chyba. No i e, te moje vlogi będą na pewno lepszej jakości. E, no i generalnie będę dawał wam takie update'y z wyjazdu. W ogóle mam coś takiego, że śledzi moją twarz, jak się ruszam, więc to jest w ogóle giga śmieszna sprawa. No i zapraszam was na krótkiego takiego vloga, no i też przy okazji będzie kilka innych serii odcinków, które wymyślę tam na miejscu. Przede wszystkim mam nadzieję, że będzie jakiś fajny odcinek z Maczka albo z odwzorowania zdjęć z Gry o Tron, bo jedziemy właśnie do Chorwacji, do Dubrownika, w którym była kręcona Gra o Tron, także mam nadzieję, że będzie fajnie i na razie. Całe auto jest załadowane do góry i jeszcze na samej górze jest taka trumienka i na górze jeszcze są powkładane torby, więc jesteśmy na cztery osoby załadowani, więc jest giga mocno. Tata tam coś jeszcze szykuje, także będzie jazda na grubo. Właśnie dojechaliśmy do Czech. E, tutaj najbardziej e, sprawa jest taka, że mamy chyba sześć gigabajtów internetu, więc trochę kicha będzie ze wstawianiem czegokolwiek, ale widoki są bardzo ładne, także zobaczcie. Nic ciekawego w sumie to nie było, ale jak jakieś będą fajne przebitki, to wam pokażę. Zobaczcie widzowie, jesteśmy w Czechach i się okazuje, że oni tu mają jeziora. Ja pierdzie, patrzcie, to jest góra i to jest jezioro, coś niesamowitego.
Wyspa i na wyspie kościołek.
Jesteśmy właśnie w Austrii, dość już dłuższy czas, bo jesteśmy w sumie za Wiedniem. Byliśmy chwilę przerwy na stacji benzynowej, na której była płatna toaleta i wyszło nas to dwa pięćdziesiąt na głowę, czyli dość dużo. Widać już ładne Alpy, zaraz zobaczycie na przebitkach. No i może gdzieś tam sobie ta fioletowa krowa hasa i może ją gdzieś wczaimy. Widzowie, dotarliśmy do pierwszej lokalizacji. Tutaj jestem z Madzią. Jest to taka pierwsza miejscóweczka, taka mała przy Plitwickich Jeziorach. No i generalnie teraz się będziemy wypakowywać, więc dam update'a trochę później, jak się ogarniemy, co tu się wydarzyło w ogóle przez tą całą trasę, bo już jesteśmy, jechaliśmy chyba jakieś dziesięć godzin albo trochę więcej, także jest mocno. Siemano widzowie, słuchajcie, w pierwszym dniu w Chorwacji jesteśmy niedaleko Plitwickich Jezior. Tutaj jesteśmy w takim bardzo urokliwym miejscu. Właśnie spaliśmy łącznie może jakieś z pięć sześć godzin, no bo czeka nas oczywiście zwiedzanie. No i w sumie też mieliśmy taki pokój, gdzie też byli moi rodzice, więc byliśmy wszyscy razem, nie było nic przydzielone, ale akurat najmocniej ja chrapałem, więc Magda była trochę na mnie wkurzona, że <laughs> chrapałem, więc trochę przypał. Wczoraj podróż była w miarę szybka, dojechaliśmy na spokojnie, no i to było już tak trochę nie, nie było widno, a też byliśmy zmęczeni podróżą, dlatego nic nie nagrywałem, dlatego daję teraz tego update'a. Widzimy się na tych jeziorkach, gdzie dopowiem mniej więcej historię tych jezior i jak w ogóle tutaj te, co z tą Chorwacją, bo na pewno was to też ciekawi, a ja też troszeczkę wiem.
Jesteśmy właśnie tutaj w Plitwickich Jeziorach. Mieliście chwileczkę przebitki i rejon Plitwickich Jezior jest wpisany na światowe dziedzictwo UNESCO. Jest to bardzo malownicze miejsce, jest tu mega dużo wodospadów. W międzyczasie opowiem wam kilka ciekawostek, które tutaj są i które tutaj warto przekazać. Na pewno więcej przekazałby wam Makłowicz, jakby tutaj sobie gotował, ale postaram się własnymi siłami tutaj coś wam powiedzieć. Region Jezior Plitwickich był na początku zamieszkiwany przez tutaj ludy Celtów albo nawet też Rzymian w późniejszym czasie. I legenda się toczy taka, że ten teren bardzo był zasuszony i czarodziejka zwana czarną, czarną wdową czy coś takiego, czarna czarodziejka sprowadziła na ten teren ulewę, która spowodowała, że ten teren jezior stał się taki bardzo malowniczy i piękny. Taka legenda wyczytałem, nie wiem, czy to prawda, zakładam, że nie. A tutaj pokażę wam, jak wygląda ten teren. Swojego czasu Bośniacy zgłaszali swoje casus belli, czyli roszczenia do tego terytorium i nazwali to tam bośniacka jakaś zagroda czy coś takiego, ale niestety nie udało się, bo to sami wiecie, że kiedyś Chorwacja należała do Jugosławii, no ale Jugosławia się rozpadła w latach dziewięćdziesiątych, a o tej wojnie opowiem wam później, jak będziemy już na terenach bardziej takich, gdzie będzie spokojniej, gdzie tutaj nie będzie takich wertepów, o które mogę się wywalić, bo na pewno historia tego kraju jest ciekawa. Również na obrzeżach tych jezior był kiedyś zakon Paulinów, taki klasztor, czyli taki bardziej katolicki, bo e, Chorwacja jest katolickim krajem, dlatego tutaj był taki kocioł bałkański, tak zwany, e, gdzie tu e, w Jugo- na terenach Jugosławii był strasznie miszmasz kulturowy, ponieważ byli i katolicy, i muzułmanie, i prawosławni, także e, no, do tej wojny niestety doszło, sterowanej e, przez tutaj Serbów, gdzie to wszystko wybuchło, czyli to utrzymać niestety się nie utrzymało, no i aktualnie jest rozbicie. Jesteśmy w ogóle tutaj w jaskini Suplijara się nazywa i ona ma około sześćdziesiąt metrów i nie wiem, czy to jest wysokość, czy to jest jakaś szerokość, ale chyba wysokość mi się wydaje. Podobno są tu nietoperze. No i też jest jakieś wejście tutaj na górę. Zobaczę, co tu jest. To jest taki widok. Już trochę przeszliśmy tych schodów, ale ćwiczymy przed jakby dalszą, bo na plaży będziemy mieć takie schody, jak pojedziemy do naszej miejscowości takiej, gdzie będziemy leżeć dupą do góry. Jesteśmy nad jeziorkiem Gavanovac teraz, bo to jest taki kompleks jezior i słuchajcie, ono schodzi aż pięćset piętnaście metrów w dół. Jest to jezioro kaskadowe. Moja mama geografka mi tu trochę podpowiada, żebym wam też powiedział. No generalnie ładne są te jeziorka, są przejrzyste, widać dno, więc... A też kiedyś nad jednych z tych jezior można było się kąpać i zaraz wam pokażę, jak wygląda to z bliska.
Zobacz, ty. Pokąpać?
Znaczy w jednym z tych słyszałem, że można było. A też koło nas, jak tu widzicie, są takie skały od razu. Skała i jezioro. Bardzo klimatycznie wygląda. Przede wszystkim też jestem zaskoczona, że to jest bardzo duża ilość Polaków w tej Chorwacji. Znaczy ogólnie to wiadomo, że Polacy jeżdżą do Chorwacji, ale spotykamy tu bardzo często na drodze ludzi mówiących po polsku. Także yy, no jest, jest dużo. Mimo że jest wrzesień. Myślałem, że jest mniej tu osób, ale jest dużo. Przede wszystkim trochę tym wyjazdem przełamuję lody, bo zawsze się stresowałem nagrywać przy ludziach, a tak naprawdę teraz sobie nagrywam i, i nie przejmuję się zbytnio. Ale też ludzie tu są tacy, że nie zwracają w ogóle na to uwagi, że sobie nagrywam i mówię do kamery, a w Polsce tak bardziej wszyscy na ciebie patrzą krzywym okiem takim. Ogólnie też przy samym wejściu po prawej stronie był taki duży wodospad, którego nie obejrzeliśmy, więc mamy nadzieję, że się uda go jeszcze zobaczyć. Powiem wam jeszcze taką ciekawostkę, że naliczono tu ponad dziewięćdziesiąt wodospadów, które spadają tutaj do tych jezior, no i później wpadają do rzeki, która się nazywa, nie pamiętam. Mama mówi, że Lita? Dobrze? Słyszałem? Ale chyba to nie Lita była, to było co innego. Patrzcie widzowie, tu zawsze kolejka przy takich wejściach czy coś. Musimy poczekać, żeby zobaczyć wodospady, co tutaj są. Ogólnie mówili, że jest tu koło dziewięćdziesiąt wodospadów, a my widzieliśmy może z cztery. Magda, jak ci się podoba tutaj?
Pięknie jest.
Słuchajcie, jesteśmy już przy końcu trasy w sumie, bo za niedługo chyba jest ta kolejka, więc słyszeliśmy. To jest jakiś jeden z ostatnich wodospadów, ale nie wiem, czy to jeszcze koniec, ale jest trasa trudna, bo trochę pod górkę teraz było. Jesteśmy teraz na takiej dość dużej wysokości w koronach drzew praktycznie. No moi rodzice tam gdzieś z tyłu zaiwaniają, bo mieli chwilę przerwy, a my praktycznie bez zatrzymania leciliśmy z Magdą przed siebie. Teraz idziemy na tą kolejkę, nagram wam, jak wygląda ta kolejka. To jest taka kolejka powrotna na parking, bo wracać jeszcze dodatkowo osiem kilometrów, to zakładam, żeby się nikomu nie chciało. Chyba że są jacyś tacy wojownicy, co szesnaście kilometrów przejdą, bo jest taka trasa, więc w ogóle szacun dla tych, co to przejdą, bo my po tych ośmiu już jesteśmy wszyscy stytrani. Po tym przyjeździe teraz sobie e, idziemy taką jakby górną sferą po takich tych skałach, co widzieliśmy z dołu. No i teraz z góry to są fantastyczne widoki. Nagrałem wam kilka przebitek, jak to wygląda. Jest mega mocne. I Maciu, jak, jak ten, jak ty oceniasz?
Fajnie, takie osiem na dziesięć.
osiem na dziesięć, osiem, dziewięć na dziesięć.
I taki spokojny spacerek, a nie, że takie po prostu trasa górska, że trzeba się napocić, tylko cały czas się idzie bardzo przyjemnie.
No, e, takie nie jest właśnie takie, że masz górę, dół, góra, dół, tylko tak powoli, pomału do góry. A teraz schodzimy sobie pomału na dół. Też jeszcze było jakieś takie jedno zejście, że mogliście sobie zejść Do jaskini na dół, ale to było tam za stromo, a też y, chcemy, żeby dla każdego była fajna, przyjemna trasa. No i do naszego parkingu zostało jeszcze tam, nie wiem, z pięćset sześćset metrów. No i będziemy teraz ruszać w trasę do y, naszej miejscowości, nie wiem, Raptowica ona się nazywa, czy coś takiego. Co?
Do Celiny chyba.
Celiny. Celina.
Tak.
A to Magda. A ja jestem Tomek i widzimy się za chwilę. Właśnie dotarliśmy do samochodu, jesteśmy już tutaj, zapłaciliśmy za parking. Kosztowało nas to pięćdziesiąt kun, czyli koło trzydziestu złotych. No i e, to na razie na tyle. Dzisiejszy vlogmasek się kończy. Będą jeszcze kolejne, bo jestem cały tydzień w Chorwacji, więc będą z kolejnych miejsc. Ale na razie to były e, Plitwickie Jeziora. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i na razie.